Dobra, robię live'a. Nagrywam właśnie już.
Okej.
Siema widzowie. Czekamy na summer update z moim kolegą Kaczuchą.
Witam. Czy ja tylko sobie zrobię rebirfa?
Dobra. Będziemy otwierać za ten czas jajka, więc no. Ale chyba jest dobrze, bo nie mam lagów.
sześćset...
Mm. No, ale delikatne.
Czy ja tylko sobie...
Cześć. Eee,
O dziewiętnastej jest.
ma sześćdziesiąt F P S-ów, jest dobrze.
A ja mam jeszcze... Ja sobie zostawiam potkę Instagolda.
No. Ja mam jedną na kliki, jedną na laka potkę, więc no.
O, lak. Ja sobie na Instagolda zostawiłem. I jest zarąbiście.
Może też bić na kanał Kaczuchy, bić na kanał Kaczuchy.
Dobra, uwaga, uwaga, dobra, uwaga, uwaga. Si- Secret dropnie, chopie, z pet maszynki. A nie, legendary.
Dobra, może też bić na kanał Kaczuchy. Więc no. Dro...
Ja w ogóle z pet maszynki dwa razy Mikala dropłem.
Ja raz. Robiłem chyba z Atlantis ee, Tikala.
Jakim cudem już trzeci lak?
Nie wiem.
Jestem zadowolony, że trzy laki. Na razie ich nie muszę zużywać, oczywiście.
Mm.
Ponieważ ja mam trzy laki, to na półtorej godzinki. Jeszcze sobie Instagolda jakbym miał. W sumie mam Instagolda.
Dobra, trochę sobie jajek pootwieram.
Dobra, czy... O, legendarka usunięta. Ja muszę dobić trzy mityki i będę miał cały taki mój wymarzony team. Tylko tyle mi. A robisz na YouTubie live'a czy na Twitchu?
Teraz robię na YouTubie.
O.
Czekajcie, widzę, bez jakieś żelki odpakować, kurde. O, odpakowałem.
O, ja...
Nie wiem.
Mi się uda trafić w ogóle.
Jakby...
No.
Mm, na tym update'cie może jeszcze...
dwadzieścia pięć minut do update'u.
Nie.
Ja myślę, że będzie fajny update.
Jakby to będzie summer, jak z chyba Easter to będzie wtedy.
Ja sobie zagram w gierkę. Yy, Jezu, gdy mi otwiera jajka.
Ok. Ja te żelki zjem. Hehe.
Ja mam żelki, ale mi się nie chce iść. A nie wiem, czy ja loda sobie nie zjem.
Wiele już trafiłem.
Dobra, gram. No. Dobra, gram w gierkę. E, no co to było za nieczyste zagrywki jakiś chłop mi. Jakieś nieczyste zagrywki chłop mi trzasnął. No Jezu.